W górach spędzamy czas bardzo aktywnie, chodząc po różnych szlakach, jeżdżąc kolejką górską. <clears throat> Tu mamy szlak górski, po którym tylko możemy się poruszać. Możemy zwiedzić Morskie Oko, które znajduje się w Zakopanem. Możecie również oglądnąć potok górski, zobaczyć góralkę i górala i owieczki, które pasą się na łące. Tak wygląda podstawowe miasteczko w górach. Na wakacjach możecie spędzić również czas w mieście, zostając w mieście. Ale nie przejmujcie się tym, ponieważ w mieście można robić bardzo dużo ciekawych rzeczy. Mamy piękne place zabaw, różne instytucje kulturowe mogą stworzyć dla nas super atrakcje. I możecie również fajnie i aktywnie spędzić czas w mieście na wakacjach. Pozdrawiam!